Witajcie moi mili, dzisiaj taki grubiutki, bardzo ciekawy temacik. W ogóle ten odcinek możemy sobie zacząć od tego, co w ogóle oznacza słowo petrolhead. Petrolhead to po prostu entuzjasta motoryzacji w pełnym zakresie. Petrolhead może jeździć sobie taką maszyną, mimo że jest ona w dieselku, chociaż wiem, że w komentarzach pojawią się zaraz specjaliści, którzy napiszą, że przecież petrol to benzyna. Pozdrawiamy wszystkich maszynistów i kolejarzy. Petrolhead oczywiście zainteresuje się autem benzynowym, z silnikiem diesla, elektrykiem, a nawet, nie wiem, ja bym się nawet zainteresował autem, które byłoby z silnikiem parowym. Pozdrawiamy jeszcze raz. Ale kto jakiś podrabianiec petrolheadowy, no to może sobie uważać, co tam chce. To jest jak najbardziej petrolheadowa maszyna. Bardzo, bardzo ciekawy przypadek. Znaczy, gdybym wam powiedział, że dziś SUV od BMW z dieslem pod maską, powiedzielibyście, no okej, petrol, okej. A jeśli powiem wam, że jest to X5 M Performance, faktycznie z dieselkiem pod maską, ale z czterema turbinami. Z czterema turbinami. No wiecie, nawet normalna X5 tej generacji jest bardzo fajnym samochodem, ale jak mamy do czynienia z czymś takim? W dzisiejszym odcinku tak szybciutko wam ten samochód zaprezentuję, zmierzymy go sobie raceboxem oraz później skoczymy na szybką wycieczkę za granicę, zrobimy sobie próbę autostradową. Przed wami BMW X5 G05 w wersji M50d Final Edition. Mamy tu najmocniejszy silnik diesla, jaki oferowany był w tej budzie. Słuchajcie, nie dość, że jest to X5, właśnie tak jak powiedziałem, z najmocniejszym silnikiem diesla pod maską, 400 koni mechanicznych. Ojejku, newtonometrów chyba, później wam powiem, ponad 700. To jeszcze wersja Final Edition, której powstało zaledwie 220 sztuk. O co chodzi z tym Final Edition? No bo to jest 2020 rok. X5 tej generacji jest produkowana do dziś, tylko po prostu przeszła lift, ale jeśli chodzi o 3-litrowy, 6-cylindrowy, poczwórnie uturbiony silnik diesla, no to to już taki ostatni wypust. Taka wisienka na torcie, jeśli chodzi o dieselki od BMW, po prostu jest to wycofanie tego silnika, jest związane z aferą Dieselgate, z emisjami spalin, jakieś takie pitolenie. Kurczę, 4 turbawki, quad turbo, przecież Bugatti na przykład mają 4 turbiny i jakiś kolejny samochód, tylko BM-ki z dieselkiem od M Performance, no z końcówką, z dopiskiem 50D. Znaczy też nie do końca wszystkie, bo były też trójturbinowe diesle, ale na przykład w BMW 7 czy w takim X-ie 4. Proszę bardzo, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, no to wiadomo, mamy tutaj M-pakiet, no bo jest to już M K taka? No, oryginalnie mamy tutaj M-kę w nazwie. Wiecie, AMG kiedyś też zrobiło diesla, było to C30 CDI AMG, był taki samochód na kanale nawet, nawet dwa były. W ogóle to trzeci X na kanale tej generacji, znaczy G05, było też X5M Competition, oznaczenie F95, nie pamiętam, chyba tak, możecie mi poprawić. Była też X5 taka z sześciocylindrowym dieslem pod maską, ale w bazowej wersji. Normalnie kawał samochodu. 4,9 metra długości, masa własna 2350 kg. Ciekawe są te przetłoczenia, też nie są takie oczywiste. Proszę, tutaj idzie tak, tutaj trochę w dół, potem tutaj znowu równo. Proszę, emblemacik M oryginalnie. Felgi mamy tutaj 22-calowe, rozmiar opon 275 na 35, ale zwróćcie uwagę na wielkość tarcz. Mniejsze miejskie samochody mają chyba mniejsze felgi niż te tarcze. Rozmiar tarcz z przodu chyba 395 mm, prawie 40 centów. Jeśli chodzi o felgi z tyłu, 22 cale, rozmiar opon 315 na 30. Jezu, 63 cm szerokości opony na tylnej osi. Ale dzięki temu nie mamy tutaj w ogóle żadnych problemów z trakcją, nawet jak jest wilgotno i wystartujemy sobie z procedury startowej. O ile nie będziemy mieli jakichś takich starych, zajechanych, jak jakaś panna niecnych obyczajów, opon. A tak jeszcze jak jesteśmy przy tylnej osi, to jest ona tutaj nawet skrętna. Dwie osie tutaj są skrętne, lotka na tylnej klapie, tutaj też takie elementy aerodynamiczne. Bagażnik otwiera się tak charakterystycznie. Proszę, tutaj takie przyciski, boję się tego wciskać. Tutaj mamy hak, jest on elektrycznie, po prostu wychodzi nam spod spodu. Bardzo dobrej jakości użyte są tutaj materiały, chociaż gdy dotkniemy na przykład tutaj, no tutaj jest taki twardy plastik i potrafi nam troszeczkę zatrzeszczeć. Ale wiecie, to jest bagażnik. My w sumie, no nie wiem. Chciałem powiedzieć, że przecież rzadko kiedy ktoś tutaj będzie podróżował z tyłu, chociaż czarne BMW, różnie to bywa. Możemy zamykać. Wszystko to też zamyka się elektrycznie. O. W ogóle jeśli chodzi o wersję Final Edition, czym ona się różni od takiej normalnej X5? No raczej jest to po prostu taki jakby pakiet wyposażenia. Mamy przykładowo już laserowe reflektory, proszę, BMW Laser, najlepsze jakie tutaj mogły być. Masę różnych asystentów, tego typu elementy wyposażenia. No ale też, gdy wejdziemy do środka, zobaczcie, w ogóle jest tutaj też dociąganie. Gdy wejdziemy do środka, mamy tutaj taki emblemacik na desce rozdzielczej Final Edition 1 z 220. No widzicie, te normy to ogólnie trochę taki pic na wodę. Tak, mówię to ja, jako Teslarz. Trochę to jest pic na wodę. Bardzo szkoda, że takie silniki znikają. Trzeba być otwartym na motoryzację. A osoby zamknięte, no to proszę tutaj w krzaki, a my sobie może siądźmy z tyłu.
Wszystko ok. Proszę, dwustopniowe dociąganie. Ciekawe, czy w ogóle taka X5 M50d Final Edition będzie kiedyś klasykiem, ale chyba tak. No to jest trochę taki przełomowa wersja, topowa i w ogóle kunszt roletki. Wszystko jest tutaj w skórze. Tutaj z dołu, nie wiem, czy to jest skóra, ale jest mega miękkie, przyjemnie. No wnęki tutaj będą z twardego plastiku. O, nagłośnienie Harman Kardon też tutaj Final Edition występowało w standardzie. Oczywiście Final Edition można było sobie dobrać w innym kolorze wnętrza, czy też z zewnątrz. A to taki pakiet jakby z tym emblematem. No. Jeśli chodzi o tapicerkę, proszę, skórka, też takie ładne, ciekawe przeszycie. O, ten samochód jest czarno po prostu, czarno skonfigurowany, nawet dekory tutaj sobie jest black piano ze srebrnymi wstawkami. Tutaj proszę, mamy USB-C, a tutaj na telewizorki pewnie wejście. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, większych problemów tutaj dwumetrowiec za dwumetrowcem nie ma. Spoko się tutaj siedzi, tak po prostu wyżej, jak to w suwie. Kanapa też jest taka, można powiedzieć, bardziej pionowa. Klimatyzacja jest tutaj czterostrefowa, nawiewy po środku, nawiewy po bokach, czarna podsufitka. Wszystko tu jest tak konsekwentne. No to jest olbrzymi, panoramiczny dach. Proszę, już tutaj nawet mamy sterowanie gestami i tak dalej w multimediach. Z przodu boczki drzwiowe również są całe w skórze. Harman Kardon. Wszystko tutaj już jest fajnie wykonane. No, w tym bagażniku to wiecie. Ale tutaj możemy szarpać gdzie chcemy, wszystko jest ok. Auto ma jakoś, ile tam, 64 tysiące kilometrów przebiegu. Fotele nie wyglądają na aż tak sportowe, ale możemy je sobie bardzo precyzyjnie pod siebie wyregulować. Są zdecydowanie mega komfortowe. No wiecie, nie jest to M3, tylko X5. Łamane są. Tu taka poduszeczka, ale jest to cruiser po prostu do pokonywania kilometrów i to całkiem dynamicznego pokonywania kilometrów, mimo masy własnej. Emblemat M50d, ta listwa jest nawet podświetlana. Oczywiście jakieś tam nakładki na pedały, fotele są elektryczne, z masażami. Odpalimy. Tak mieści się tutaj prawie dwumetrowy petrolhead, pozycja za kierownicą. No, tu lekko kierowniczka w górę. Jak to w BMW idealna. Kurczę, BMW, czy to jest mniejsze, czy większe, zawsze jest super. Deska rozdzielcza też jest tutaj cała w skórze. Ten emblemat tutaj już sugeruje, jak tutaj chodzić. Tak mam pokazywać? No tak mam pokazywać chyba. Media radio.
Radio. O, Spotify nawet jest. No i co teraz? Zadziała?
Za chwilę połączymy się z naszymi ludźmi z prawdziwego.
Zadziała. I to dobrze działa. Ciekawe, czy tutaj jest Android Auto. Android Auto jest, Apple CarPlay jest. Oj, tutaj mamy w ogóle sporo dosyć takich aplikacyjek. System multimedialny, no już zacząłem od tego systemu multimedialnego, no to już omówię Wam. Proszę bardzo. Wszystko elegancko. BMW ogólnie system multimedialny ma bardzo fajny. Jest bardzo funkcjonalny i taki intuicyjny. Zobaczcie, nawet tutaj jak wejdziemy w car, no co, nawet w takim samochodzie, ile tutaj jest rzeczy, Experience Modes. Proszę. W Mercedesie wiem, że też takie są Experience Modes, tylko pewnie inaczej to się trochę nazywa. Car, info dotyczące jazdy. Proszę, jako że to jest w zasadzie nie M-Power, tylko M-Performance. No też tutaj są różne takie wartości ekonomizer, nie ekonomizerki, wykresy, czy tam wskaźniki. X-View, no takie lekko offroadowe, ale to ja bym w offroad nie jechał tym samochodem. Przepływ energii. Tutaj mamy fizyczne przyciski na szczęście. Też jest to bardzo fajnie, że są po prostu fizyczne przyciski. Jest to proste w obsłudze. Właściwie prawie poplułem, ale wiecie, jak takie samochody są, które mi się podobają, to po prostu się ślinię. No i się mogę popluć, muszę uważać zawsze. Tutaj od radia. Tutaj różne funkcje możemy też sobie zaprogramować. Nie tylko jakieś stacje radiowe i tunel środkowy. Proszę bardzo, uchwyty na kubki, ładowarka indukcyjna. Zobaczcie, jakiś śliczny lewarek. Jest to taki jakby, nie wiem, jak jakiś diamencik, kurczę, jak kryształek taki. O, kryształek. To też jest ala kryształowe. Ślicznie to na żywo się prezentuje. O, ten przycisk też tak delikatnie. No to już jest takie ostre premium, jeśli chodzi o takie elementy. Tutaj też mamy wszystko w skórze po bokach. Tu nic nam się nie odzywa. Wszystko jest ok. Podłokietnik miękki, skórzany, pod spodem schowek. Też bardzo miły gest ze strony BMW, że mamy tutaj cały taki panel dowodzenia, tryby jazdy Sport, Comfort, Eco Pro, Adaptive, ale Eco Pro też tutaj może być Eco Pro na przykład Individual i Sport, no to też tutaj skonfiguruj Individual i tak dalej, co tutaj można skonfigurować. Proszę, amortyzacja, Sport, kurczę, pieczone, wyszedłem, układ sportowy, silnik, skrzynia biegów. Jeśli chodzi o liczniki, to też są one już nowego typu, no i zmieniają się zależnie od trybu jazdy. Proszę. I Adaptive, o, i kierowniczka charakterystyczna dla nowych BM-ek, podgrzewana, skórzana, przyjemna w dotyku, gruby wieniec, bicepsy, manety, normalne fizyczne przyciski, bez gładzików, bez żadnych piździków na przykład też. Podsufitka, tak jak już wcześniej widzieliście, czarna. Lustereczko.
Proszę bardzo. Mamy tutaj wiele takich asystentów typu, no nie wiem, wjedziemy gdzieś w jakąś uliczkę wąską do przodu, no to auto jest nam w stanie zapamiętać tą drogę i wyjechać samo do tyłu. W ogóle jeśli wrzucimy wsteczny, co nam tutaj, jakie kamery się pojawią? Proszę. Asystent cofania, to jest właśnie to. Asystent parkowania, obraz z kamery. Dobra, myślę, że możemy zgasić. Zajrzymy jeszcze pod maskę. BM-eczka. To dwa razy. I serducho. Oznaczenie 50D, ale jest to 3-litrowy, 6-cylindrowy dieselek. Oznaczenie B57 D30C bodajże, Quad Turbo. Wszystkie te turbinki są umieszczone z boku, gdzieś tutaj, tutaj, jeszcze dwie z dołu, gdzieś po tej stronie. Ale tutaj wzmocnień, takie mniejsze jakby rozpóreczki. Wszystko to wygląda dość konkretnie. Widzimy też, że silnik został tutaj umieszczony dość nisko, bardzo spoko, no bo ma to wpływ na obniżenie środka ciężkości. 400 koni mechanicznych, 760 Nm. Wszystko to połączone jest z napędem X-Drive na wszystkie koła. Zresztą jest to napęd w tym samochodzie już mega inteligentny oraz 8-stopniową skrzynią biegów ZF8HP. O, dieselek, ale M Performance. Jeśli chodzi o osiągi. Producent deklaruje, że ten bombowiec pierwszą setkę powinien osiągnąć w 5,2 sekundy. No, mniej więcej wyszło. Dzisiaj jest naprawdę bardzo gorąco. Mamy pełny bak, ale w ogóle nie ma problemu z trakcją. Jest tutaj procedura startowa, prędkość maksymalna 250 km na godzinę. Bo chyba kaganiec, nie wiem. Najprościej po prostu będzie to chyba sprawdzić. Jesteśmy na miejscu, kołbasiany parking. O, dzisiaj trochę SUV-ów tu się znajdzie, nawet tam jest X5, tutaj GLE. Myślę, że możemy palić bestię, ale przy tym soundcheck. Kurczę, szczerze mówiąc, nie wiem, jak to oddała kamera, ale tutaj naprawdę ten silnik, no, <laughs> jest taki troszeczkę jak M4, delikatnie dźwięk na żywo.
No, z zewnątrz też jest tutaj podbicie, wewnątrz jest podbicie. Jak na diesla, naprawdę spoko. Raceboxik, nie bój się. Okej, wszystko jest powłączane. Tryb sport. I myślę, że nie tryb sport individual, standard. Okej, i myślę, że możemy cisnąć. O, tutaj pełno ludzi jest. Także pojedziemy sobie w tą stronę. Ale ładna X5, no proszę bardzo. No i co? Prędkość maksymalna wpisana tutaj 250 km na godzinę. Jeszcze tutaj sobie skasujemy zużycie paliwa. Zresetuj wybrany moment. I ok. Myślę, że możemy cisnąć. Na razie z klimą. Uuu. Tak powiem wam, fajnie się ten samochód odzywa. To mi się podoba. Nie wiem, ile tutaj jest podbicia z głośników, a ile tego dźwięku dobiega z zewnątrz, ale korzystnie, korzystnie. Też nie wiem, jak tutaj prędkościomierz będzie widać, ponieważ słońce się tutaj... No jest ekran LCD i tutaj słońce o tak by musiało być, no. Słońce tutaj delikatnie pada. No ale to nic przecież. No i dobra, tutaj ograniczenie do 80. Klimatyzację możemy sobie wyłączyć. Klima wyłączona. No i tutaj zbadamy sobie od razu 100-200. Tryb sport jest. Kurczę, od 77 minęliśmy znak. Także do drugiego mostu będzie troszkę niższa prędkość niż powinna być. <laughs> Ale się zbiera ta X5. Dobra, musimy wyhamować, ale by tu było, ja wiem, 220, jakbyśmy tak troszeczkę wcześniej jak zawsze ruszyli, byłoby do drugiego mostu. 14:49 wyszło na razie 100-200, ale było z góry minus 2%. No zobaczymy, jak będzie później. Już tutaj na bank zaraz potwierdzę sobie, czy wyłączyłem klimatyzację, bo zimne powietrze leci. Ale może to jeszcze tak ostatnie tchnienie po wyłączeniu klimy. Ale <laughs> fajny dźwięk silnika. Takie cholera wie, niby to może 12-cylindrówka, no troszeczkę jest tutaj bujanie przy wyższej prędkości.
Dobra. Na razie sobie odpuścimy, bo tutaj łuki. Wiecie, no to jest większy samochód, przy wyższych prędkościach musimy troszeczkę bardziej uważać. No sobie zobaczymy. Kurczę, nie zobaczyłem, jaki jest wiatr. Tam są turbiny wiatrowe. Prawie nie ma wiatru. Prawie nie ma wiatru. No i zwalniam, bo ktoś może wyprzedzać. Nie no, klimatyzacja raczej wyłączona. Tak jest, klima wyłączona. W ogóle nie powiedziałem wam, że nawet tutaj są zapachy. Można dwa zapachy sobie wybrać. Akurat teraz są puste. Mgiełka czystych kropli wody. <laughs> Ale cóż za śliczna nazwa. Aż się wzruszyłem. Dobra. To co, może 100-200? Może 100-200 sobie zaraz tutaj zbadamy. Zwalniamy. No nie będę tutaj korzystał w pełni z tych 40-centymetrowych tarcz prawie. Nie no, wbija tutaj fotel fajnie tak. A naprawdę dźwięk mi się tutaj podoba, to jest zaskakujące. No i dobra. 14,7. 14,7 takie 100-200 jest. No i tu musimy znowu odpuścić. Do cholery. Ja tutaj sobie skasuję, bo może jeszcze 200-250 zaraz sobie zmierzymy. Wiadomo, przy takich wyższych prędkościach, no to już tutaj czuć ten gabaryt. 2350 kilo. No i po prostu wyższa buda. Ale spokojnie. Skoro jest tutaj kagańczyk, to znaczy, że ten samochód by chciał pojechać więcej. Dobra. Cholera, trochę ruch jest. Nie. Nie da rady. No, busiątko. Średnie zużycie paliwa jak na razie 21 litrów. Wiecie, dieselek, no ale konkretny to musi też swoje brać. 2, 3, 2, 3, 5.
240. Nie. I trzeba już odpuścić. Dobra. Za wcześnie zacząłem hamować, ale na wszelki wypadek. To drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Schmölln. Ole moje grat tu szaleją. Ale auto <laughs> jak na żyroskopie. Czuć w zakrętach trochę masę. Trochę czuć, wiadomo. Ale nie przechyla się auto, co może zaskoczyć. Chociaż jak ktoś jeździł już na przykład GLE, no to tam też trzeba przyznać, że jak na żyroskopie się tam ta maszyna prowadzi. Zrobimy sobie soundcheck. Jest tutaj czego posłuchać. Podoba mi się ten dźwięk, taki inny, taki jakby zupa się jakaś gotowała bardzo ostro i dzida. No, <laughs> normalnie. Ciekawe, czy to przepustnice, czy membrany są z tyłu. Ewidentnie słychać tutaj zmianę dźwięku, jak się ustawi w tryb sport. Średnie zużycie paliwa 21,2. Jak na razie, dobra. Tutaj myślę, że sobie tak w miarę spokojnie wjedziemy na autostradę. 244 według GPS-u już było. Myślę, że widzimy się za chwilkę. No dobra. Od 190 paru depnąłem do dechy. Teraz jest troszkę pod górę. Później będzie trochę z góry. Także ten pomiar 200-250, jeśli zmierzymy, to będzie taki średni. Nie, zobaczymy. Ale 2,5 musimy tutaj dzisiaj zrobić. No i dobra. I to już jest kaganiec. Nie zrobimy 200-250 pomiaru, bo 249 tutaj BMW się blokuje. Może sprawdzimy jeszcze prędkości obrotowe. To tryb komfort, dajmy na to. No okej, najwyższy bieg. I co? 140 km na godzinę. 140, proszę pana. Panie Bawarczyku. To jest 1949. 120. No, tutaj zaczyna się gorąco robić. Nie dlatego, że był stres, tylko dlatego, że klima jest wyłączona. 120 jest 1703. I stóweczka, panie Bawarczyku.
O, to tutaj 1390, nie, 1403. Okej, i myślę, że to by było na tyle. Średnie zużycie paliwa z próby autostradowej wyszło nam tutaj 29 litra. Próba odbyła się pomyślnie. Bardzo szkoda, że do 250 akurat ten kaganiec nie jest dokładnie, tylko 249, ale to nic. BMA sobie bardzo fajnie poradziła. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że ta próba autostradowa, prezentacja, jak i ten samochód Wam się niesamowicie podobały. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.